Witam wszystkich w kolejnym filmie na tym kanale. Ja jestem Pawulek Games i dzisiaj przedstawię wam najlepszą stronę, dzięki której uzyskałem e, gifta e, na pięćdziesiąt dolarów na Steama. Dzięki temu kupiłem sobie parę fajnych skinów w C S ie. Bardzo mi się to przydało i chciałbym zareklamować tą stronę, żeby każdy z was mógł zdobyć to za darmo. E, jest to e, bezpieczna strona, jest połączenie bezpieczne, wszystko jest tutaj dobrze, z certyfikatem. E, tu możemy zobaczyć, jak działa paczka i jest taka pro-, jest promocja. Em, no i tu trzeba kliknąć wybieram. E, no i tutaj są promocje. E, I trzeba patrzeć po prostu, e, na promocję. Akcja tu jest trochę dłużej, bo promocja trwa do końca roku, czyli do trzydziestego pierwszego grudnia, do godziny północy i równo o północy zostanie to wyłączone. E, I tutaj wys-, wystarczy wysłać S M S o treści odblokuj na numer dziewięćdziesiąt dwa pięćset pięć. E, dostajemy taki kodzik, wpisujemy tutaj kodzik i dostajemy. Później przekierowuje nas na kartę s-, e, na stronę Steama, e, i tam wpisujemy s-, e, wszystko. E, nie trzeba, nie, nie, nie wymagane jest hasło do konta Steam, bo o-, od razu dostajemy pieniądze, bo automatycznie nam łączy z tym kontem. E, a więc nic tutaj nie tracimy. E, jest to bardzo fajne i rzeczywiście można na tym zajebiście zarobić. E, a więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. E, wysyłajcie S M S-y. Można to zrobić jak coś tylko jednorazowo, e, nie więcej, no bo nam się to nie opłaca, a jest to dla nas dla podbicia po prostu numer, numerków pod, e, telefonem. No i liczb na YouTubach. Tak więc, e, wysyłajcie. Widzimy się w kolejnym filmach. Ja byłem Pawulek Games. Cześć.
Cisnę gaz na czołówkę, nadszedł czas dla tej sceny niczym Joker na mej twarzy poker face. Stoję po kolana w złocie, Chaser z płyty mister Fresh, ścianka flash, niczym COVID zasięg, mam ten wirusowy, bujasz głową wbrew tej woli, youtuberek nuty stroi, ho, ho. A to moje nominacje: Lil Rox, Marta Linkiewicz, Kuba Wojewódzki i Lord Kruszwil.
Konkurs na sto złotych PaySafeCard wystarczy zasubskrybować dwa kanały, czyli Sprint I T i Pawulek Games, oraz napisać dowolny komentarz.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i aktualnie znajdujemy się na najwyższym szczycie góry możliwym dla nas do osiągnięcia, a przynajmniej e, możliwym do osiągnięcia przez auto, bo tam znajduje się najwyższy szczyt góry, ale nie ma tam po prostu już e, szlaków e, dla aut. Chciałem nagrać naprawdę, ale to naprawdę zajebisty odcinek, w którym e, będę rzucać e, przez cały dzień cały skład śniegiem, e, śnieżkami. Inaczej mówiąc, po prostu będę robić coś, na co nie będą mogli odpowiedzieć, bo śnieg jest bardzo trudny e, do zdobycia.
Do zdobycia.
Naprawdę, ale to naprawdę trudny do zdobycia. Myślałem, że jak pojadę w góry, pojadę na sam szczyt, to dostanę ten śnieg. Okazuje się, że to nie jest śnieg. To, co widziałem z dołu, to wcale nie jest śnieg, to jest po prostu zwykły e, przymrozek, więc będziemy musieli Push Barber ogarnąć śnieg w inny sposób. E, będziemy musieli trochę podkraść ze stoku.
No to lecimy.
Myślisz, żeby lecieć bezpośrednio?
No stary, no. <laughs> Nie mamy innego wyboru.
Musimy się cofnąć, stary, musimy się cofnąć trzydzieści kilometrów.
Niestety, czego nie robi się dla odcinków.
Dobra, w każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, żeby być z nami na bieżąco i żeby nie ominął cię żaden film, bo naprawdę poświęcam się dla tego odcinka. Naprawdę uwierzcie mi, że bardzo, bardzo trudno jest zdobyć ten śnieg i dodatkowo jest zimno.
Jest zimno.
Zapraszam Państwa do oglądania. Stary, a ty nie miałeś się odchudzać?
No ja to przecież się odchudzam.
Jak się odchudzasz, stary? Żrąc chipsy? W jaki sposób niby się odchudzasz?
Słuchaj, te chipsy mają w stu gramach pięćset czterdzieści sześć kalorii. To oznacza, że jeśli zjem jedną paczkę, może jeszcze dzisiaj zjeść sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt trzy kalorie. Bo obliczyłem, wcześniej jadłem dziesięć tysięcy kalorii.
Ile?
Wcześniej jadłem dziesięć tysięcy kalorii, teraz jem siedem i pół i tym sposobem schudłem już dwanaście kilo w trzy miesiące.
Jesz siedem i pół tysiąca kalorii?
Tak.
Stary. Stary, nawet wodospad jest, ale śniegu nie ma.
Śniegu nie ma, ale też jest spoko.
No stary, musimy iść na stok, no niestety.
Ty dawaj, może się wykąpiemy w tym wodospadzie.
A co?
W sumie śmierdzę trochę.
Dlaczego mi o tym mówisz?
No bo słuchaj, nagrywamy filmy, nie mam czasu się umyć, to może teraz byśmy się umyli w wodospadzie, tak na łonie natury.
Stary, tu ludzie są, jesteś obrzydliwy.
Przeszkadza ci to, stary.
Co?
Przeszkadza ci to.
Stary, zbieranie śniegu w ten sposób troszeczkę zajmie, jakby nie patrzeć.
No cóż, czego się nie robi dla widzów.
To nawet nie jest jedna śnieżka. To powiem ci, no dobra, to przygotujmy się ta, na takie, wiesz, jakbyś był na grzybach, nie? I zbierał grzyby, to mniej więcej tak samo to będzie wyglądać. Po prostu tak samo będziemy zbierać śnieg. W ogóle co ludzie sobie pomyślą? <laughs> Zbierają, zbierają śnieg do worka.
<laughs> O, zimno w ręce, w ogóle sobie nie rękawiczek nie wzięliśmy. Jesteśmy tacy mądrzy, że wyjechaliśmy w środku nocy o szóstej rano, ale śniegu szukaliśmy sześć godzin. Jest dwunasta, patrzcie. Godzina dwunasta siedemnaście. A my dalej nic nie zdobyliśmy, no kurde, jedna śnieżka w reklamówce.
Odśnieżanie stolików u Push Barbera. Troszeczkę nam to zajmie. Zaraz odłożę kamerę i mu pomogę. Jesteście moimi dłużnikami, że ja w ogóle to robię, bo <laughs> nikt o zdrowych zmysłach by tego nie zrobił. No ale chcę, chciałem taki odcinek po prostu nagrać w górach, więc muszę go zrealizować. Muszę wam, muszę to dla was zrobić po prostu. Także no, trochę nam to zajmie. trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt osiem ławek później mamy <laughs> pełną torbę śniegu. I teraz kolejne zadanie przed tobą, żeby go przetransportować. Jeżeli włożymy go do auta, będzie lipa, więc będziesz musiał wyciągnąć rękę i trzymać to tak przez okno, stary.
To będzie lipa, to się rozpuści. Ja pierniczę.
Przez całą drogę, stary. dwadzieścia, dwadzieścia osiem minut.
Mordo! dwadzieścia osiem kilometrów, nie minut.
A no tak, bo to jest górski teren, to pewnie jest pięćdziesiąt minut, stary.
Stary, ręka mi zdrętwieje.
Chyba że chcesz prowadzić.
Dobra, nie, to ja nie umiem prowadzić, to ja będę trzymał.
<laughs> No to powodzenia.
<laughs>
Stary, ty jesteś przemęda, nie?
Czemu?
Tyle masz pieniędzy, a nie stać się na worki termiczne, zaręcza mi zaraz odpadnie. Ty się lubisz znęcać nade mną.
Nie lubię się znęcać, stary, po prostu musisz wytrzymać.
Oh, kurde, ja już nie wytrzymuję.
dwadzieścia osiem kilometrów, stary, jeszcze.
Jeszcze? Nie, jak ja to wytrzymam.
Nie, dasz radę.
Kurde, a, a. Stary, proszę cię. Się czemu jedziesz tak wolno?
No stary, jadę wolno, bo jest oblodzony ten szlak.
Stary, ja już nie wytrzymuję. Dwie minuty zostały, no. To jest dramat.
Dasz radę. Dasz radę. Trzeba było jechać, czemu nie chcesz prowadzić?
<laughs> Nie umiem manuala prowadzić, mam prawo jazdy tylko na automat. Dobrze o tym wiesz.
Stary, ten śnieg trzeba dobrze ukryć, bo jak się zorientują, gdzie go mamy, to mamy przesrane. Weź, weź tutaj pod to, pod plandekę. Zróbmy parę śnieżek.
Teraz co robimy?
Co?
Teraz robimy śnieżki czy...
Wydaje mi się, że tak. Dobra, zaczynamy robić śnieżki e, i lecimy z koksem. Oni chyba jeszcze śpią, tak mi się wydaje przynajmniej. Jest trzynasta. E, bardzo możliwe, bo wczoraj e, imprezowali, więc bardzo jest możliwe, że, że nadal śpią. Także zaskoczymy ich. Zajebiście, bo nawet nie będą mieli jak odpowiedzieć na to.
<laughs> I znajdą śnieg. Gdzie oni tu znajdą śnieg?
Wiesz, ile ta śnieżka była warta?
<laughs> sto złotych.
O, o ale dostał!
<laughs>
O nie! Nie trafiłem!
Zmarnowane dwie śnieżki.
Nie trafiłem, stary, nie trafiłem! Raz, ale raz dostał w twarz.
O nie. <laughs> Ale to czysto dostał. Pokaż się, trener.
Pokaż, pokaż Treneiro.
Oj, ale wybaczam ci.
Oj, oj, nie przez próg, Treneiro. Dostałeś?
Lekko w twarz.
<laughs>
I cicho budź, bo nie wszyscy śpią, zaskoczeni.
No to...
Musimy iść po śnieg. Nie sądziłem, że tak mi to...
<laughs> Lecimy dalej.
Po trzy wydaje mi się, że będzie najbardziej logiczne.
Idealnie, każdy po trzy na łeb.
Zrobimy tego więcej, ile starczy śniegu, ale na razie, na razie tak wychodzi.
Po trzy, żeby każdy miał równo.
Trzy, bo trzy najlepiej się trzyma w ręku. Ale ładnego tego headshota załapał, nie?
Dokładnie. Stary ślicznego. Ja, American Sniper.
A potem się schylał pieprzony. Zamknij się.
O nie.
Tak to się nie zamknął. No cóż, przykro mi.
O. Jesteś okropny, kamerzysta. Ja mógłbyś to zrobić. Popatrz na nią.
Przykro mi.
O. No. Co ty jej zrobiłeś? Jesteś okropny. Spalisz się za to w piekle.
Stary, przykro mi. Stary, przykro mi. Stało się coś?
Jesteś okropny. Stary, musisz uciekać. Ja bym spierdał w twoim miejscu. No i co ty z nią zrobiłeś? Jesteś okropny.
Lecimy po nową dostawę. Są jeszcze idziemy pokój.
<laughs> Mordo. Teraz nie masz psychy puścić ją, co?
Co? Ja się to stary, dobra. Dobra.
Złamała łóżko! Uciekaj!
Ale ja cię zabiję! Zabiję!
Jolciu, Jolciu.
Masz przesrane! Masz przesrane, przysięgam!
Chyba nie jest tak źle. A ty po włosie w skarpeta. O nie!
Do domu to już nie wejdziecie.
Została w twarz, ma tą czerwoną twarz, stary.
Oła, oła.
Niezbyt lubię film?
Co?
Niezbyt lubię film?
Ale trafiłem ją.
Headshot.
Headshot. Wszystkie heady zawaliłem, nie?
Stary, on ma taką czerwoną połowę twarzy, nie?
Serio?
<laughs> Zobacz sobie. Wygląda jak wkurwiony wilk.
Jak tam, melanżowaliście?
Się boli? No, lekko ci zaciąłem tylko. Ale tak ogólnie zaciąłeś się?
A ty teraz widzę, że zmelanżowany bardzo.
No.
No widać, widać. A co, zaciąłeś się?
No tak.
Ej, nie wyrwie! Nie!
Ale po prostu nie chcę mi się ciebie gonić nawet. No szkoda mi czasu, ani chęci do ciebie.
Mnie czemu? Ale przecież ja się nie rzucałem.
Ale szko <laughs> szkoda mi chęci w ogóle, żeby do ciebie podchodzić i coś robić.
Dobra.
Poleźni? Wydaje mi się, że
Podeślij, no. Jest cisza tutaj.
musimy się dostać jakoś do Adama i Karła, bo to jest nasz plan. Karzełek, o Jezu, jak się denerwuje.
Będzie wściekły.
Myślę, że on nie, nie odpuści, nie?
<laughs> Nie ma opcji. Trzeba będzie uciekać, bo on jest strasznie nerwowy.
No dawaj telefon. Otwórz!
Fire in the hole! Szybko uciekaj! Biegnie tu!
Wywalił mnie!
No nie.
Co jest Karzełek?
Co, z się bawisz?
Co jest Karzełek? No przepraszam.
Rzucasz mi śnieżkami. Dobra, weź.
O nie!
Co mendoty?
Co tam, treneiro?
No nie, siedzę sobie, wyszedłem, ciepło, piękna pogoda.
<laughs> A skąd wiesz, że nie mam?
No, myślę, że nie uderzyłbyś mnie w długi czas. Masz, masz zeza, wiesz?
Myślisz, że nie? Oj, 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 Karzełek, nie denerwuj się, czemu się tak patrzysz na mnie? Nie!
Chodź tu.
Nie denerwuj się, Karzełek.
Co nie denerwuj się.
No nie denerwuj się, no.
Śniegiem mnie obrzuciłeś, obudziłeś mnie.
Taki film nagrywamy, no. No nie denerwuj się.
Ale to śniegiem powinieneś chyba na dworze rzucać, a nie w domu.
A czemu?
Bo tam mokro teraz jest. Kto to posprząta? Pójdziesz posprzątać?
No masz mopa, to możesz posprzątać.
Mendo, ty. Co Mendo?
A co ty za gówno?
O nie!
Chodzisz za nim, nagrywasz to i co ty sobie myślisz?
No.
Że też będziesz śnieżkami?
Zostawcie mnie!
O ty kurde! Będą jeden!
Ty szmat!
Ale dawaj, dawaj mi mopa!
Mendo! Ty co?
O!
O, zostaw! Au! Au!
Nie!
Au!
Nie, nie będziesz tutaj nagrywał takich gówien.
Szmaty nagrywacie?
To jest gówno, nie film.
Ja nie jestem niczemu winny, ja mu tylko trzymam kamerę.
No to może ciebie tak zaatakuje.
Pachoł jesteś od trzymania kamery, biegasz za nim, kurwa.
Pachole jeden.
Jesteś okropny. Jest mi przykro, rozumiesz?
No, niech tylko spotkam tą szmatę tutaj. Gdzie jesteś, Kamuś? Pachole jeden.
Ja pierniczę, to jest dramat. Wy za bardzo się denerwujecie.
Kamuś, pachole, gdzie jesteś?
A gdzie jest?
O ty kurde mendo!
No i co teraz?
O! O! Oj! Oj, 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 oj. O ty menelu jeden! Dawaj Maciek! O ty mendo jeden! Nie! Nie, nie wybaczę ci tego!
Złapię go!
No nie! Nie! Tak.
Spokojnie, nie dla was. Nie dla was, nie dla was.
O ty menelu jeden!
Spokojnie.
Wiola, ciii.
Spokojnie, po prostu cichutko. Idziemy do tego cichutko, ty nie dostaniesz. Jest specjalna śnieżka przygotowana dla kogoś innego.
Dzięki Bogu. Dziękuję bardzo za takie ulgi, jesteście naprawdę niesamowite.
Czekaj, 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 czekaj. Idealna kamera.
Adam, wake up! Wake...
Ale zaraz jak wstanę do was.
To co się stanie, Adam?
Co, on nie wstaje? Co z nim? O, wow.
Czemu nie wstajesz?
Ale wam zaraz nawalę.
Myślałem, że znowu pobiegniesz.
Bo mam specjalnie za koszulką ludzi.
Pokaż, jak to nie dostałeś. To więc nie dostałeś.
Jak ty szmat? Nie uciekaj, no chodź tu, podejdź tu. Po co uciekasz? Co, boisz się konsekwencji? No to stój, nie uciekaj. Ty co, będziesz biegał tak za nimi to nagrywał?
No jak?
Pachoł, pachoł!
Biegnij, musisz iść do niego szybko.
Szmaty w ogóle.
Uciekam. Kamerzysta!
Kamuś!
Stary, Wiolka wyszła z psem. I dla niej to muszę solidne te kule przygotować. Wydaje mi się, że trochę więcej niż pięć, stary.
Pięć?
Dla niej wszystko co najwięcej.
<laughs> Polujemy. O! O! Headshot! <laughs> Biedna Wiola! Ojej, jak mi ciebie szkoda.
Tą kamerą.
Wiola. Wiola, to ty biedna, smutna, pokrzywdzona, czerwona.
On jest, on jest niebezpieczny. Jak to bolało.
Ojej. Ja wiem, ja wiem, Wiola, ja wiem, jak to bolało.
Gdzie on jest? Wiesz, jak ja go znajdę?
Nie wiem, czy...
On ma przesrane.
Mówisz, zemścisz się na nim?
On to chyba dzieci nie będzie mógł rodzić, jak on tylko wróci do domu.
O Boże. Jesteś pewna? Weź, może nie przesadzaj.
Nie, nie, on ma przesrane, on ma przesrane.
Aż taki zły to on nie jest, co?
Słucham? On jest najgorszy.
On jest o...
Ja się zemszczę.
najlepszy.
On dwa razy mi, dwa razy w twarz mi trafił, ja się zemszczę.
Dobrze.
Już nie ma śniegu, stary.
A teraz kogo rzucamy?
Ostatnia osoba została.
Jaka?
Zobaczysz.
Nie.
Co? Nie, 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 nie w ciebie, spoko. Daj kamerę.
Jak daj kamerę?
To daj kamerę, bo muszę to na sam nagrać. W sensie chcę sąsiadkę rzucić. Chodź, rzucimy sąsiadkę. Chodź, stary, weźmiesz kamerę. Musisz to nagrać.
O ty mendo, słuchaj.
Skąd ty śnieg miałeś?
Ja już na stoczu się przygotowałem. Ty mendo paskudna. Ty mendo. Ty mendo. Dorwę cię!
Teraz mnie nie dorwiesz. <laughs>
Ale pamiętaj, kto się będzie obcinał, to jest twoim barbarem, będziesz łysy.
Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Wam się podobał. Fajna zabawa. A, wszyscy chyba dostali. Tak jak powinni dostać. Uff. Widzimy się już w następnym odcinku. Do zobaczenia Państwu.